Dawno, dawno temu dzielny królewicz ruszył na odsiecz pięknej królewnie. Albowiem pisane było mu wspiąć się do najwyższej komnaty, w najwyższej wieży, gdzie rozchyliwszy jedwabną zasłonę ujrzeć miał...
Czego?
Królewna Fiona?
Hajtnęła się już.
Zali z kim?
Dawno, dawno temu, ale nie tak dawno jak wtedy. Nowe wyzwania.
No jedźmy, bo będą korki!
Nowe miejsca.
Kraków?
Nowi ludzie.
E, fajną masz czapkę!
Którym królewna Fiona
To jesteśmy.
Nareszcie.
pochwali się swoim szczęściem.
Nasza córka wydała się za potwora. Zatem mieszkasz na bagnach.
No cóż, najważniejsze, żeby dzieci miały blisko do szkoły.
Tro, trochę chyba za wcześnie, żeby o tym rozmawiać.
Istotnie, zupę mi ścięło.
Harold! Shrek!
Fiona!
Osioł?
Cudownie jest móc cieszyć się rodzinnym posiłkiem.
Nowy film wytwórni DreamWorks Pictures.
E, przepraszam, zastałem ten e, pasztet od Kopczyska.
Starzy znajomi.
Shrek, osioł i podróż pełna przygód. Bomba!
I kilka niespodzianek. Kto ze mną zadrze, umarł. W butach. Drżyjcie, powiadam.
Stary, rola irytującego zwierzaka już dawno obsadzona.
Shrek dwa.
Ale ile można czekać?
Tak? No to sobie znajdź jakąś rozrywkę.
Dawno, dawno. Nie, już całkiem niedługo.